Cześć! Dzisiaj opowiem Wam całą historię Roblox, od samych początków aż do tego, co dzieje się na platformie w 2025 roku. Ale zanim powstało Roblox, był inny projekt, o którym mało kto wie. Nie była to gra, nie było tam Robuxów, skinów. Zaczęło się od symulatora fizyki. Tak, serio. W tym filmie dowiecie się, kto stworzył Roblox i dlaczego, jak wyglądały jego początki, jak zmieniał się przez lata i jak doszło do tego, że dziś to jedna z największych platform na świecie. Będzie sporo ciekawostek, trochę faktów, trochę nostalgii. Zaczynamy. Zanim powstał Roblox, wydarzyło się coś, co niewiele osób dziś pamięta. W 1989 roku David Baszucki, późniejszy twórca Roblox, stworzył program edukacyjny o nazwie Interactive Physics. To był symulator fizyki. Uczniowie mogli w nim tworzyć różne eksperymenty, zderzenia, grawitację, tarcie, wszystko to, co normalnie robi się na lekcjach. Program odniósł sukces i trafił do wielu szkół. David razem z Ericiem Casselem założyli firmę Knowledge Revolution, a w 1998 roku sprzedali ją za dobre pieniądze. I właśnie wtedy zaczęli pracować nad czymś nowym, czymś większym. W 2004 roku David i Eric zaczęli budować nowy projekt – platformę do tworzenia gier. Na początku nazywała się Dynablocks, ale szybko stwierdzili, że to zbyt dziwna i trudna nazwa. W 2005 roku zmienili ją na Roblox, połączenie słów robots i blocks. W 2006 roku platforma wystartowała oficjalnie. Grafika była prosta, postacie przypominały klocki Lego, ale możliwości duże. Można było budować światy, grać z innymi, korzystać z fizyki. I to wszystko zupełnie za darmo. Przez kilka lat Roblox rozwijał się powoli. Nie był wtedy jeszcze tak popularny jak Minecraft, ale zdobywał swoją społeczność. Dodano Robux, wirtualną walutę, za którą można było kupować ubrania, akcesoria czy dodatki do gier. Pojawiły się grupy, odznaki i levele, a także możliwość zarabiania przez twórców. To właśnie wtedy narodził się system, w którym każdy mógł stworzyć własną grę i faktycznie coś na tym zyskać. W 2016 roku Roblox zaczął zyskiwać ogromną popularność. A wszystko dzięki YouTube i streamerom. Coraz więcej twórców zaczęło nagrywać filmy z gameplayem, a widzowie zakochali się w różnorodności Roblox. Gry jak Adopt Me, Bloxburg, Tower of Hell czy Arsenal zdobywały setki milionów odwiedzin. Roblox przestał być niszą, stał się platformą, na której każdy mógł znaleźć coś dla siebie.
W 2020 roku, gdy zaczęła się pandemia, Roblox zaliczył prawdziwy wybuch popularności. Dzieci siedziały w domach, nie mogły spotykać się ze znajomymi, ale mogły grać razem online. Wirtualne miasta, szkoły, koncerty. Roblox stał się miejscem, gdzie toczyło się życie towarzyskie. W tym czasie liczba graczy przekroczyła 100 milionów miesięcznie. Zorganizowano też pierwsze wirtualne koncerty z udziałem Lil Nas X, David Guetty czy 21 Pilots. W 2021 roku Roblox oficjalnie wszedł na giełdę. Wartość firmy sięgnęła kilkudziesięciu miliardów dolarów. To był sygnał. Roblox nie jest już tylko grą dla dzieci. To poważna platforma technologiczna, która przyciąga inwestorów, marki i wielki biznes. Od tego momentu zainteresowanie Robloxem tylko rosło. W tym roku Roblox ma ponad 250 milionów graczy miesięcznie. Powstają nowe gry, nowe światy, nowe sposoby zabawy. Do Roblox dołączają znane firmy jak Gucci, Nike, Netflix, tworzą własne eventy, sklepy i światy 3D. Twórcy mogą zarabiać tysiące, a nawet setki tysięcy dolarów na swoich grach. Platforma oferuje coraz lepszą grafikę, realistyczne animacje, ubrania warstwowe i personalizację na najwyższym poziomie. To już nie tylko gra. To cyfrowy świat, który rozwija się razem z nami. I wszystko wskazuje na to, że najlepsze dopiero przed nami.
I to właśnie cała historia Roblox.
Od edukacyjnego programu fizyki przez skromny start, aż po potężną platformę, która dziś łączy miliony ludzi z całego świata. Daj znać w komentarzu, jaka gra w Roblox była twoją pierwszą. A jeśli chcesz więcej takich materiałów, to zostaw suba i łapkę w górę, bo przed nami jeszcze mnóstwo ciekawych historii. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych filmach.